Dzień dobry kochani, witajcie znowu w ósmym odcinku naszej przygody z Amelią Zjawiską. I dzisiaj co? Amelia dzisiaj będzie szukała drugiego partnera jakby, bo tutaj ma zdobyć miłość dwóch simów. I jedziemy na, na przedmieście. Na przedmieście do kasyna pod szczęśliwą kartą. Tak, to będzie to. O, już podjechało. Co ty robisz? Jedź na parcelę publiczną. Ona już do komputera. No jedź na parcelę. Ona nie chce jechać na parcelę. No i pojechało. No chyba sobie jaja robisz. Nie, no po prostu ja mam dość. Ona myśli o miłości. No myśli o miłości, a samochód jej odjechał. Zadzwoń po taksówkę natychmiast i jeszcze tu ogarnij, pielęgnuj wszystkie. Łap owady i, i podlej wszystkie.
Mamwana, Oshmaise, Amashnabu.
Taksówka zaraz będzie. Kto to przyszedł? Stanisław Kołderko. Dobra, przedmieście i jeszcze raz. Kasyno pod szczęśliwą kartą. Dobra. Jedź. No jedź, bo odjedzie znowu. No, no, no i pamiętajcie. Subik, komentarz, serduszko. I lecimy. Dobra, uwaga, zrobił się wieczór. I jedziemy. No jedź się już. Pojechali. Przyjechała. Patrzcie, co ona tutaj ma. Gorące pocałunki z trzema simami. Tutaj nie będziemy się tymi obawami sugerować. Wchodź, wypędź. Zamów napój mieszany. Mieszany, drineczka. Zamów sobie drineczka szybciutko. Czy, ach, kurde, mogłam ją przebrać. Tu się teraz nie da jej przebrać.
Lazaguna.
Co ona chce? Umawia się na randkę. Kto to jest? Armando Cox. To ten sam Armando, a Jacek Markiewicz.
Markiewicz to mi się... Ma, Makarewicz? Jaki? Ma, Makarewicz. A już myślałam, że Markiewicz to mi się nie kojarzy dobrze. Powitaj Sima Makarewicz. Zobaczymy. Tutaj Cox śpiewa. Czy, ma, czy macie jakieś ten... Co to jest? Co to jest? Nie będziesz teraz patrzyła, co to jest. Gadaj z... Yy, zapytaj, czy podobam ci się. Od razu z grubej rury lecimy. Mogę ją przebrać. Nie, nie podobam ci się. To spadaj. To, to spadaj. Mm, ten Cox też mnie nie lubił, a tu bardzo mało osób jest. Dobra, graj. Zobaczymy, może wygramy jakiś hajs. O kurde. Poleciało. Może ktoś... A to kto to jest? Oscypek? Nikt ze mną nie chce grać, rozumiecie to? Dominika Turek. O, ktoś gra. Ta babeczka ze mną chce grać. Alicja? Nie. <laughs> Janka. Janka ze mną gra. Zobaczymy, czy coś wygramy w ogóle. Kup eliksir. Ona jest jakąś wiedźmą?
Hebzi.
O, patrzcie, dosiadł się Jacek. Spójrzmy to, a nie, jednak odszedł Jacek. O, Koks się chyba dosiądzie. Armando. Alicja, musisz to wygrać. Rozdaję karty. Zobaczymy, kto tu oszukuje. Koks się dołączył. Szkoda, że ten Koks mnie nie lubi.
Isha. Libni.
Plus dziesięć, plus dziesięć. O, coś się nie lubią. Z Dominiką Turek chyba. Coś się zacięło znowu.
Isha.
Halo, halo. O, odcięło się. Nie lubią się z Jackiem Markiewiczem. Makarewiczem. A z tą, z tą Dominiką to tak ten średnio. Dobra, przyspieszę to. osiemdziesiąt zarobiłyśmy.
Ale to nie wiem, czy to my zarabiamy. To nie, to nie my chyba zarabiamy, to dziesięć. O matko, jakie pioruny tu strzelają. Ile ta gra będzie trwała? Tutaj się coś wydarzyło. Co tu się wydarzyło? Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra. Ale mi kasa nie leci, to ja chyba przegrywam, albo ja nie wiem, o co tu chodzi. Poczekajmy, zatrzymajmy to chwilę. Zaraz do Was wrócę. Wróciłam. Musimy poprawić jej reputację, bo ona ma reputację przeciętniak. Tak nie może być. I chciałam jeszcze tutaj, wiecie, jej y, te... Gdzie tu się kupuje jakieś te dodatki, takie... Nie, nie umiejętności, tylko mm, gdzie to było? Takie się kupowało tu? Co to było? Nie. Femme fatale. Alicja ma poziom aspiracji. Femme, femme fatale, czy femme fatale, czy jak to się mówi? Taka z niej femme fatale, że ja nie mogę. Gdzie, gdzie się kupuje te rzeczy za te, za te punkty aspiracji? Lecimy dalej z tematem. Ona myśli o miłości. O kurczę, ktoś tu przyszedł. Przychodzą jacyś fajni simowie. Tadeusz Prawo. Mścisław Puszka jakiś. Tu jest kto? Łukasz Tubylec, Prawo. Tymoteusz Prawo. Weź, y, powitaj wszystkich. Zobaczymy. O matko. Dobra, już kończymy tą granie, bo jakoś nam nie wychodzi. Plus siedemdziesiąt zarobiłam. sto siedemdziesiąt. Słabo trochę, słabo. Amelia. Po, powitaj Tymoteusz Prawo. Weź z nim pogadaj. O, mamy pioruny z nim. O kurde, ale trafiłam. O kurde, ale trafiłam. Nie graj. Ale trafiłam. Rozmawiaj. Spędzaj czas. Ale ona woli brunetów, no ale trudno. Yy, zapytaj, yy, co cię kręci. Zapytaj. Nie. Zapytaj, yy, w jakim pracujesz zawodzie. Yy, rozmawiaj. Nie. Schlebiaj. Podziwiaj. Zobaczymy.
Ona ma taką aspirację, no to trudno. Trzeba jej spełniać to. O, coś się tutaj... O, on nie lubi mody. Nie lubi mody. Coś minusy im lecą. Nie wiem, o co tu chodzi. Chociaż mają... A ile mają piorunów razem? Malarstwo go nie interesuje. A zapytaj go jeszcze. Gdzie jest więcej? Zapytaj, czy, ci, czy podobam ci się? Zapytaj go. No, poczekaj, oni tam sobie gadają. Już mają dwadzieścia, dwadzieścia dwa, lubią się. O buziaczkach, dobra, tararara, tu stokrotka, to są pewnie jej ulubione kwiaty. Jego też. Super, super. Dobra. O, zapytajmy się, czy, czy ona mu się podoba. Zobaczymy.
Horisha. Dwazu Galat.
O, podoba mu się, patrzcie. Ale jeden piorun tylko, flirtuj, y, oczaruj go sobą, ale zapytajmy sobie więcej. Zapytaj jeszcze, w jakim zawodzie pracujesz. Y, przyjrzyj mu się. I więcej jeszcze, gdzieś zapytaj znowu, rozmawiaj chyba. Y, nie, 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 pogawędka, dobra, niech będzie. Y, więcej. Zapytaj go jeszcze, jakie ma pragnienia. I więcej zapytaj, ile ma pieniędzy. <laughs> Niech będzie, zobaczymy. My musimy hajs mieć. Kierownik w, w barze musi pro-, poprawić kondycję. Okej. I co tam jeszcze było? A ile ma pieniędzy? A nie wiem, nie widziałam. Chyba że jest bogaty na, na dwa takie te. Dobra, grają razem. Okej, dobra. Ona chce go pocałować. Umawia się ze mną na randkę. Ona sobie teraz je. Dobra, bo jest może głodna. Musi iść do pęcherza, w sensie załatwić się do pęcherza musi iść. Tak, dokładnie. Zaraz będzie śmierdziało. Patrz! Oni tu o miłości rozmawiają.
Ten tysiąc dostał aspiracji. Ona musi się umawiać. Weź się umów z nim na szybką randeczkę. Flirtuj, oczaruj go. Yy, schlebiaj, podziwiaj. Yy, rozmawiaj. Może tańcz razem. O. To jest ta Karolina chyba. Patrz, on znowu jest oczarowany nią, ale tylko jeden piorun. Jak mam zrobić, żeby były trzy pioruny? Ta Karolina Japa coś od nas chce. Flirtuj. Oczaruj. O kurde, gwizda na mnie. Potańczmy razem może. Flirtuj. Nie mogę go pocałować nawet, ani nic. Zapytaj. Yy, umówisz się ze mną? Nie, twój, jaki jest twój znak zodiaku? Rakiem jest. Skorpionem chyba. Skorpionem jest. Dobra, jedz. Ona myśli już o pocałunku, ja nie mogę po prostu. Patrz. Julian Naleśnik o mnie myśli. Jedziemy do Naleśnika natychmiast. Julian Naleśnik o mnie myśli. Powitaj Sima i Julian Naleśnik. Czy wy to czajcie? Czy wy to czajcie? Julian Naleśnik o mnie myśli. To znaczy, że może się coś podobać Julianowi. Mogę się podobać Julianowi. Juan Naleśnik? Nie, nie podoba mu się, nie ma chemii. Nie, to z Juanem nie, nie. Ale myślał o mnie. Może on udaje? Nie wiadomo. Lecimy dalej. Coś tam se pomyślał o mnie. Od miłości do nienawiści jeden krok. A byłaś w toalecie, żebyś tutaj się nie skompromitowała. Właśnie, ona się może skompromitować zaraz. Na oczach całej ludzkości. Dobra. Napełniła sobie pęcherz. Zamów drinka. Zamów napój z butelki. Dawaj, z butelki zamów napój.
Z butelki, czyli pewnie szocika. Szocik wleci. O kurde, ale ta simka jest piękna. Ona gada z Tymoteuszem, ale on myśli i tak o mnie. Ona się popatrzyła się, widzieliście to? On powiedział, mrał, mrał, coś tam pomyślał o mnie, a ona się odwróciła i zobaczyła na mnie. Rozumiecie to? Poczekajcie, bo muszę tutaj podłączyć, bo się zaraz wszystko wyłączy. Dobra, bo tutaj już jest siódma rano. Cały dzień tu spędziła, więc wracamy. Wracamy do domu, no bo ona jest śpiąca. Nie ma co. Zadzwoń po taksówkę i wracamy do domu. W, w beczce zabrakło soku, wejdź w tryb kupowania, aby pozbyć się beczki albo kup nową. Co to znaczy? Nie rozumiem. Jakiej beczce zabrakło soku? Dobra, ona gada z tą Karoliną. Jedziemy do domu, bo ona jest śpiąca, zaraz będzie śmierdzieć i tyle będzie z tego wszystkiego. Przepraszam. Musimy zadzwonić do, do, do Tadeusza zaraz. Taksówka zaraz przyjedzie. Okej. Bardzo fajnie tu było. W tym kasynie, podoba mi się. Ona będzie karaluchy gniotła tutaj. To nam ile osiem daje, a to mam daje pięć. Kurczę, całować się z trzema simami. A jak mam się całować z trzema simami? Muszę zaprosić tego Tymoteusza Prawo. Tylko tak, żeby nie widział ten motocykl. Muszę z nim iść na miasto. Na... O, patrz! Adam jakiś. O nie! Adam myślał o mnie. Adam. No, trudno już po Adamie. Jedziemy do domu. Amelia przyjechała właśnie do domu. Idzie robaczki. Tam ten połapać, coś tam podlej wszystkie rośliny, bo uschło.
Złapała jakiegoś robaka. Owada, żuk grochowaty. Dobra, następnie
Ichinoze.
to wyrzuć. Czemu? Motyl cesarzowej. A tu
Mm-hmm. Tarkabish.
żuk gentleman. Dobra, to jest ostatni, który złapie.
Huh?
Nic nie złapała.
Oh.
Dobra, pada deszcz. To jest ostatni.
Huh?
Dobra, już nie ma żadnych. Dobra. Szybciutko. Podlej te roślinki.
Hmm. Mm-hmm.
Parariram, parariram. Uciekło mi znowu. Bardzo lubi deszcz, mi się wydaje.
Huh?
Podoba jej się, jak pada deszcz.
Huh? Huh?
Pielęgnuj.
Bruno.
No czemu nie podlewasz wszystkiego? No dobra, idziesz już spać. O matko, ona zaraz... Ona zaraz tutaj ten kipnie. I śpi w bieliźnie. Dobra. Chorobliwa. No nie wiem. Dobra, ona idzie teraz spać. Dobra, i co? No wrócę do Was, jak ona, albo nie. Wiecie co? Kończymy już ten odcinek. Dzisiaj było dużo emocji u Amelii, więc no, musi się wyspać. Matko Boska, jeszcze piorun strzelił. No, to ja dziękuję Wam, kochani, za oglądanie, za łapki w górę, za subiki, za wszystko. Dziękuję, że jesteście i kocham Was i do jutra.